Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. <coughs> Awaria ogrzewania. <coughs> Tak, tak, tak. U wszystkich takie coś może się zdarzyć. Minus 11 u mnie w tej chwili. Wczoraj było minus 12,5, czyli wczoraj było najzimniej. No i teraz tak. I wczoraj, i dziś awaria ogrzewania. Wszystko dzieje się rano. Wczoraj zobaczyłem, że wszystkie nagle są offline. Żaden nie ma prądu. Te moje tutaj wszystkie rośliny, które się świecą. I na początku pomyślałem, kurde, internetu nie ma albo coś, tak? Ale później się okazało, ale nie! Nie ma prądu. Patrzę, wywaliło korki, tak? No i teraz tak, dochodzenie. Zacząłem odłączać wszystkie po kolei. To już było wtedy koło 9, więc już słońce trochę zaczęło operować. No i odłączyłem wszystkie kable, bo mam ich chyba 11 czy 12, już się grzeje roślin. No i tak, podłączam jeden, jest ok. Dwa, no i tak, żeby wiecie, aż coś wywali. No i się okazało, że no jakoś nic nie wywaliło, tak? Ale pomyślałem, że to może być wina oliwki, tej tutaj, która tutaj stoi, dlatego, że tutaj miałem taki długi przedłużacz i wtyczka od termostatu nie chciała jakby do niej pasować. I musiałem posłużyć się takim, bo nie miałem, takim zwykłym domowym przedłużaczem, tak? I pomyślałem sobie, no to nie jest przedłużacz na zewnątrz, może zawilgotniał, może coś, no to usunę go, tak? No i pojechałem, kupiłem kolejny przedłużacz. Generalnie te przedłużacze wszystkie do bani mają jakieś takie bolce, takie plastikowe, coś, gdzie nie można wsadzić wtyczki, ale wyłamałem to, wyciąłem, no wiadomo, Polak sobie poradzi, tak? No i okazało się, że no pasuje, dobra, wszystko jest elegancko. No i mówię, dobra, no to dzisiaj już będzie cacuszko, tak? No i budzę się rano, no wszystko działa, tak? Ale przyszła godzina właśnie gdzieś tak, ja wiem, 7 i patrzę znowu wszystko nie działa. I wiecie co? Najgorsze w tym jest to, że nie włączy się alarm. Bo ja mam alarmy poustawione, tak? Ale jak nie ma prądu, nie ma zasilania, no to i nie ma alarmu, tak? No i tutaj pojawia się pewien problem. Mówię, o co tu chodzi? I moja niezwykle mądra żona mówi, przeciążenie sieci. Mój dom, ten, który jest, budował Marian, który no wszystko spartaczył, co się da. I tak samo w ścianach są, no takie, wiecie, od prądu, tak? No i jest niebezpieczna sytuacja. No i teraz tak, chodzę tu i włączam raz jedne rośliny, raz drugie rośliny. Poobniżałem już temperatury grzania, wyłączyłem trochę karpusy przy tych minus 11, ale no strasznie szybko tutaj spada, tak? W Wagnerianusie już minus 8,5, to teraz na chwilę go włączyłem. I tak, no wiadomo, grzeje Princepsa w Waszyngtonie, tam Wulkano mam wyłączone. No i teraz co robić? Bo to jest jakby wszystko z jednego kontaktu i prawdopodobnie będę musiał wyprowadzić, tak mi się wydaje przynajmniej, Na zewnątrz sobie jakiś drugi kontakt, który będzie no z jakiegoś innego obwodu czy coś, no bo jak wywala korki, no to nie we wszystkich kontaktach, tylko w niektórych, tak? To znaczy, że w drugich jest prąd. No ale jedno jest pewne. Muszę powymieniać kable, znaczy nie w domu, tylko te do grzania na słabsze, bo zostały mi jeszcze trzy takie, które biorą, te, które sprzedawałem nie w tym roku, tylko jeszcze w poprzednim, takie grube, one mają 20 watów na metr, a te, które teraz używam, mają 10, więc jak użyję dziesiątek, no to już będzie mniej prądu, to po pierwsze. W Vulcano, które tutaj mam, tutaj jest wąż świetlny ciągle, a wąż świetlny pobiera, proszę, 16 watów na metr, to też go na pewno zabiorę, on jego tutaj widać, tak? O, taki czerwony. Pomyślałem, że wykorzystam, no bo kurde, przecież, no szkoda, tak? No i wykorzystałem, ale to już jest kolejne 160 W. Jak użyję może kabla tego mojego, który ma 5 metrów, bo ten tu ma 10 i ma 10, 5, 10 W na metr, no to będzie tylko 50 W, tak? No to już trzeba będzie po prostu, no i na pewno nie mogę chyba na razie nic dosadzać. No bo taka, no co, dosadzę, coś i szlag trafi? No i UB grzeje. Nainital i Wagnerianus tamte na razie są wyłączone. I chyba zaraz no będę... Fajnie, że wychodzi słońce, tak? I zaraz w tym miejscu, gdzie grzeje, to zaraz się zrobi ciepło od słońca. Także te są wyłączone póki co. Karłatka się grzeje, Waszyngtonia się grzeje. O, tamtego wyłączyłem, olbrzyma mojego. Na niego już pada niesamowite słońce. No i dlatego został wyłączony, bo tam zaraz będzie, już pewnie jest na plusie. A tam też jest kabel chyba 25 metrów razy 20 W na metr to jest 500 W, tak? No i on też jest na tym samym obwodzie. O kurde. I taką to mam niezłą akcję. No i muszę wyciągnąć jakieś wnioski. Teraz już będzie coraz cieplej, więc jakoś to prawdopodobnie przeżyję. Ale każdy też musi być przygotowany w jakiś sposób na takie coś, dlatego to nagrywam, tak? No i <laughs> wiecie, to jest taka sraczka, panika, bo tu nagle jest minus 11 stopni, a tu nagle nic nie działa. Wczoraj to jeszcze myślałem, tak jak mówię, że jest awaria jakiegoś kabla, przedłużacza, coś, ale dzisiaj skoro to pozmieniałem i to się powtórzyło, no to raczej nie o to chodzi. I przy korkach tam, gdzie je włączam i jak jest to przeciążenie, to robi tak. To nie wiem, jak ktoś jest elektrykiem, to niech powie, <laughs> czy to oznacza przeciążenie sieci. Ja nie jestem elektrykiem i nie mam pojęcia. No ale dobra, tak to wygląda. Chciałem tylko wam powiedzieć, czy dajcie znać, czy spotkaliście się w ogóle z czymś takim u siebie, mieliście takie coś? Jakie wy macie ewentualnie rozwiązania w takich sytuacjach? Bo z chęcią też posłucham, bo to też, no, dla mnie to też może być bardzo, bardzo istotne.
I myślę, że dla wielu osób, bo każdy może się z czymś takim zetknąć. Idę zobaczyć, czy teraz nic nie wywaliło, bo coś podłączyłem. Zaraz zobaczymy, bo tu wtedy mi się przedłużacze nie świecą, jak to robię. Ajejej, życie palmiarza nie jest proste w naszym klimacie. Już patrzę, świeci się. Dobra, pokazuję. Gdzie tutaj mam? O, świeci się. Jakby wywaliło, to by się nie świeciło. I teraz tak, tutaj podłączone, tutaj wyłączone. Tu jest wyłączone Vulcano, ale zaraz będę musiał włączyć, bo już jest -4. Tutaj jest wyłączony Nainital i Wagnerianus. No i tam jest wyłączony ten olbrzym, na którego pada.
Więc tamtego na pewno już nie włączam, bo tam na pewno będzie niebawem na plusie. Jak tak mocno operuje słońce, to dzięki Bogu, że jest to słońce, tak? Vulcano zaraz prawdopodobnie... Z Vulcano nie ma takiego problemu, bo jak on jest w budce, przynajmniej w tym roku, no to tam wystarczy wstawić znicz i będzie gitara, nie? To unikamy wtedy prądu, ale no sytuacja jest nieciekawa, bo planowałem dosadzić Parajubę, chciałem dosadzić, myślałem o Butiagrusie, no i teraz nie bardzo wiem, co robić. Jeżeli ktoś jest elektrykiem, no nie rozryję całego domu, bo to przecież jest niemożliwe. Znaczy wszystko jest możliwe, ale porobiłem, udało mi się zrobić remonty gdzieś tam w 3 pokojach, no nie będę tego rył. Zresztą nie wiem, czy to się ryje, czy to jak to się robi, ale pewnie trzeba by wymienić instalację, tak? Także to na pewno odpada, nie dałbym rady tego zrobić. No i tak się zastanawiam. Tak się pomalutku zastanawiam, jak to wszystko sobie ogarnąć. Ciężka sprawa. Ale no jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, niech daje znać. No i tyle. Zapalmiamy Polskę z BestPalm.pl. Walczymy z żywiołem ciągle. Powiem jeszcze raz, powtórzę. Jeżeli mielibyśmy klimat, gdzie normalnie rosłyby palmy, daję wam słowo, nie jaralibyśmy się tak tym. Jaralibyśmy się miesiąc, dwa, pół roku, rok, a później nie byłoby żadnego wrażenia. A tak to jest efekt, to jest walka żywiołem. Lubisz to, co robię? Daj łapę do góry, zasubskrybuj kanał. Też możesz się czegoś nowego nauczyć i pamiętaj, niedługo wiosna. <laughs> Cześć!